O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Witam Was, ja jestem karwasz10, a oto jest kolejna część z serii Zagrajmy w Reksio i Miasto SeKretów. W poprzedniej części dowiedzieliśmy się, że Reksio został porwany przez żołnierzy burmistrza i przetrzymywany w więzieniu. Żeby spotkać się z burmistrzem, musimy znaleźć okienko numer 3, biurokracja, i uzyskać takie pozwolenie. No to co, lecimy. Spotkaliśmy tych tutaj trzech miłych sprzedawców.
Buraki, batatatataty.
Jeden...
Dobry serek, pyszny! Buraki!
Sera, sera, komu sera od Sergia?
Dobra, idziemy stąd. O! Mamy to okrążyć.
Buraki, batatatataty.
Myślałem, że...
Dobry serek,
O matku, wyspańska cebula.
Nieźle. Myślałem, że mamy... <clears throat> Chwileczkę, tutaj ktoś jeszcze jest.
Buraki!
A, tu cię mam. Czy to okienko numer 1?
Nie, to okienko numer 2.
Co? No przecież kazała mi pani przyjść na rynek.
Pan w jakiej sprawie?
Szukam okienka numer 3, żeby złożyć podanie o audiencję.
Informację o aktualnym położeniu okienka numer 3 uzyska pan, składając formularz KIT w okienku numer 1.
Kit? Jaki znowu kit?
Standardowy formularz KIT. Skrót od konspiracja i takie tam. Można go pobrać w okienku numer 5.
A, czyli przed siedzibą burmistrza, tak?
Tak, i złożyć w okienku numer 1.
A gdzie znajduje się okienko numer 1?
Udzielę panu tej informacji, ale musi pan złożyć wymagany załącznik w postaci buraka.
Oj, zatem zawezmę się i zdobędnę załącznik w postaci buraka.
Dobra. Idziemy po buraka.
Sera, sera, komu sera od Sergia? Buraki.
Buraki, cebula. Bianka ma buraki, a ja mam cebulę. Zobaczymy, czy się wymienimy.
Burak!
Chciałbym wymienić moją cebulę na jednego z tych pani soczystych buziaków, buraków oczywiście.
Buziaków.
<laughs> Spłoniłam się jak burak. Oj, wie pan, jak ubić dobry interes, proszę. Zapakować?
Nie, dziękuję, wezmę w łapę.
No i mamy
Sera, sera, komu sera od Sergia?
Jak ja nie lubię tej lokacji.
Buraki.
Nie przez to, że jest wkurzająca, nie przez to, że jest zła, ale
Buraki!
nie da się tutaj komentować.
Przynoszę załącznik w formie buraka i niniejszym go składam. Czy teraz powie mi pani, gdzie znajdę okienko numer 1, w którym mogę złożyć formularz KIT?
Momencik. Już tylko przystawię pieczątkę z ziemniaka na buraku. O. A zatem niniejszym udzielam panu poufnej informacji. Okienko numer 1 znajduje się w pobliżu więzienia.
Co? Więzienia? Przecież ja tam dopiero co byłem. Dobra, najpierw do burmistrza. Chyba. Bo ja już się tutaj pogubiłem.
Poproszę o formularz KIT.
Proszę. Następny.
Uuu, ale szybko. No to lecimy do więzienia. Batman się nie ruszył. Ale cóż z tego. Idziemy tu.
A kuku.
Hehehe. <laughs> Jakie to było zabawne.
Proszę, oto wypełniony formularz KIT, a konkretnie jest on wypełniony stekiem bzdur.
Zgadza się. Proszę bardzo, podpis, pieczątka, a zatem udzielam panu informacji. Okienko numer 3 znajduje się aktualnie w pobliżu 3 grzybów. Następny.
Jakich trzech grzybów? Ja nic o żadnych trzech grzybach nie wiem. Zabierzmy to.
Odlepiam. O!
Nasze, a nie ich. <clears throat> Chyba tu już nic nie ma. A skoro nic nie ma, to stąd idziemy. Ale gdzie mogą być trzy grzyby? Ale fajnie wygląda ta mapa. Że tak założyciele miasta założyli miasto pod ziemią, by chronić mieszkańców przed wilkami i chyba jastrzębiami. No, ogólnie przed złem powierzchni. Chodźmy tu. Ło matku, to tutaj.
Czyżby tu?
Tu, witam w okienku numer 3. Czym mogę panu służyć?
Jak się zdziwiłem.
A zatem chciałbym złożyć podanie o audiencję u burmistrza.
Doskonale. Proszę o to podanie. Proszę o wypełnienie i podanie mi go.
Proszę bardzo, wypełniam i podaję.
Chyba o czymś pan zapomniał.
O matku, o czym?
Oczywiście, o załącznikach. Proszę zobaczyć tu, małym druczkiem wprawdzie, ale zawsze. Petent powinien złożyć w formie załączników zaświadczenie o odbytym szczepieniu.
No jakim szczepieniu? Ja nic nie odbyłem.
To proszę udać się za parawan i odbyć. Czytam dalej. Legitymację rewolucjonisty.
No ależ ja nigdy nie brałem udziału w żadnej rewolucji.
Radzę się z tym nie afiszować. Zresztą to nie musi być pańska legitymacja. Następnie 3 śrubki.
Śrubki?
Tak, śrubki. Nie wiem, co pana tak zdziwiło. I wreszcie duży kawał żółtego sera.
No to przynajmniej wiem, skąd zdobyć. No a czy jak zgromadzę to całe tałatajstwo, to już będę mógł pójść na audiencję do burmistrza? Mój przyjaciel Reksio bezsensownie czeźnie w więzieniu.
Tak, obiecuję. Biurokracja może wydawać się czasem kłopotliwa, ale jest konieczna do zachowania porządku. Następny.
No to nieźle. Ta legitymacja rewolucjonisty, no. Kto może mieć? Może ty masz?
Panie Alfredo, pan coś kiedyś wspomniał mi o rewolucji.
Tak?
Potrzebna mi jest koniecznie legitymacja rewolucjonisty. Może pan jeszcze ma swoją?
Nie, nie mam. To znaczy oczywiście, że mam. Rewolucja to duża część mojego życia i w ogóle. Trzeba bardzo uważać, co się mówi głośno. Zatem szepczę. Nie mam legitymacji. Połknąłem ją z żalu, była gorzka. Ale porozmawiaj z Fernando. To ten sprzedawca pamiątek, co się kręci koło siedziby burmistrza.
Aha, dziękuję.
Dobra. Ale najpierw do więźnia. Poszczepienia obowiązkowe. To jestem za parawanem, co teraz? A może wy mi pomożecie?
Słyszałem, że gdzieś w tej okolicy znajduje się szpital, w którym można odbyć szczepienie. Dobrze pan słyszał, to tu. Tu?
Tak tu, za tym padawanem.
Czyim padawanem? Kolega chciał powiedzieć za parawanem.
Tak właśnie chciałem powiedzieć, ale niestety nie mogłem, bo mam wadę wymowy.
<laughs> Jakie to zabawne. No nareszcie. O nie, idź sobie, zostaw mnie.
Taki mały szpital. Ciekawe. Ałała! Co pan zrobił?
Zaszczepiłem pana. Proszę, oto zaświadczenie o odbytym szczepieniu.
No, można było zrobić to delikatniej.
Też tak sądzę, zaskoczył nas pan po prostu. Rzadko ktoś przychodzi tu dobrowolnie.
Jakie to było zabawne. Ale ja bym chciał zauważyć to, że tu jest napisane Innsmouth. To mi się kojarzy tylko z Innsmouth, czyli wioską z książki Zew Cthulhu. A skojarzyło mi się to też dlatego, że tu jest jego posąg. Czyli wiecie, tego takiego dużego, ośmiornicowatego boga, złego boga. Może wam wyświetlę. Staram się częściej dodawać coś do filmów, żeby było więcej, ładniej, weselej. Dobra. Jak się ten kretes cieszy. Co się tak cieszysz? To nie było śmieszne. Nieważne.
Najmocniej przepraszam.
Witam, witam. Czyżby zdecydował się pan wreszcie na jakąś pamiątkę rewolucyjną od Fernando? Może guzik samego Czekopary? Albo przycisk do papieru w kształcie sierpa.
Właściwie to chętnie kupiłbym prawdziwą legitymację rewolucjonisty, panie Fernando.
Niestety nie mam.
No ale przecież był pan rewolucjonistą.
Ale już nie jestem. To był błąd. Legitymację wyrzuciłem. Proszę mnie nie męczyć, bo ściany mają uszy. Rozumiemy się?
Niech mi pan chociaż powie, gdzie ją pan wyrzucił.
Do studzienki kanalizacyjnej na rynku. No, niech pan znika. Zapraszam innym razem. Dziękuję, do widzenia. Idee rewolucji wiecznie żywe!
Kurde. Ale tego łażenia jest. Do studzienki, tak? Do studzienki. A ja sznurka nie mam.
Buraki!
Batatatatatty.
Ani chybi, to do tej studzienki Fernando wyrzucił swoją legitymację. Mam wrażenie, że coś tam majaczy na dnie, co na upartego mogłoby być legitymacją. O, ale jak to wyłowić?
Wiecie co? To jest straszne.
Buraki!
Batatatatatty.
To jest bardzo straszne. Gdzie ja znajdę sznurek?
Panie, masz pan sznurek?
Panie Alfredo, pan coś kiedyś wspomniał mi o rewolucji.
Dobra, nie, to już rozmawialiśmy.
Aha.
Ja chcę sznurek. I kawał sera. A nie kawał sera.
A to co za urządzenie?
Stać, nie dotykać, to mienie społeczne.
Otóż nie dotykam.
Dobra. Już pamiętam, gdzie ser kupić. Przecież Sergio ma ser. A konkretnie na rynku ma ser. Jeszcze na obrazku wczytywania jest ser pokazany. Dawaj tego sera.
Witam, syr. Może kupi pan syr?
A wie pan, że chętnie?
Przekonał pana mój slogan, co? <laughs> No dobrze, należy się 60 pesos.
Piesos? 60 zresztą? To jakieś takie wasze pieniądze, tak?
Nie inaczej, 60 pesos i ser jest pański.
Zatem muszę sobie znaleźć jakąś robotę i przerwać chociaż na chwilę wieloletni okres bumelaństwa i życia na krecią łapę.
No nieźle. 60 pesos. Gdzie ja znajdę...
Ani chybi, to do tej studzienki Fernando wyrzucił swoją legitymację.
No. Skąd ja mam wziąć 60 pesos?
Buraki!
W więzieniu nie wiem. Chyba nie. A może mu sprzedam parę plakatów?
Dzień dobry, nie potrzebuje pan może pomagiera? Muszę pilnie zarobić na ser.
W sumie przydałaby mi się pomoc. Sprzedałem już wszystkie plakaty rewolucyjne, jakie miałem. Wiem, że jeszcze trochę wisi ich na tak zwanym mieście. Zapłacę po 5 pesos za każdy plakat, który mi pan przyniesie.
A czy to oby legalne?
Jak najbardziej. Zawsze pan może powiedzieć, że oczyszcza pan miasto z odpadów.
No nieźle. Mam 3.
Proszę plakacik.
Proszę bardzo, 5 pesos dla pana.
No to mam 10.
Może chce pan to na pamiątkę?
Nie zwykłem przyjmować prezentów od nieznajomych.
Czy ja mu właśnie chciałem dać Nie, zaświadczenie o szczepieniu chciałem mu dać.
Proszę plakacik.
5 pesos dla pana.
Wiecie, co wam powiem? Z tymi na przykład zaświadczeniami czy licencjami, którą mieliśmy w Reksio i Czarodzieje, jest tak, że to jest prawdziwe zaświadczenie, tyle że tak pomniejszone, żeby nie było widać napisu. Kiedyś była strona z przygód Reksia, taka chyba nawet oficjalna, i tam można było sobie wydrukować tą licencję.
O, to chyba taki plakat, jak pan chciał.
5 piesos dla pana.
Dobra, co jeszcze? Pewnie jeszcze gdzieś wiszą te plakaty. O, tutaj jest śrubowkręt.
O, śrubokret. No chyba sobie pożyczę.
No nawet bardzo sobie pożyczę. A wy co?
A co panowie inżynierowie tu robią, jeśli można spytać?
Jak to co? Przygotowujemy ścianę do nowego przewiertu. Przecież widać.
O, ładne cudo techniki tu macie.
A tak, to śrubent. Samobieżna maszyna wiertnicza.
O,
A tak.
Dobra.
a, wow, ładny znak.
Prawda? Sam go zaprojektowałem. To wymóg BHP. Bez niego śrubent nie przystąpi do pracy.
Dobra, ale panowie są nudni. Idziemy do więzienia. O, przypomniało mi się. Ponieważ mamy śrubokręt, możemy śruby sobie pożyczyć.
Kręcę śrubokretem lewoskretnie. O, i mam śrubkę.
Aby się wyrażał poprawnie, wiesz? Jak nie poprawnie gramatycznie, to chociażby politycznie.
Oho, najwyraźniej kolega robi nadgodziny. No, nie będę mu przeszkadzał. Jak widać, system motywacyjny działa.
Ja bym mu trochę poprzeszkadzał. Może da nam jakąś kasę. Idziemy po drugą śrubę.
Ostrożnie, żeby tamci nie widzieli. O!
Dobra, i szybko się zmywamy. Pewnie, chyba nie tu. O, tu! Co śruba robi w drzewie?
Bo.
Mam nadzieję, że to się nie rozpadnie. Oho, filmowe stoisko z miastem sekretów na PC. Tu miała paść zabawna kwestia, ale lepiej nie. Konsekwencje mogą być straszne. Umówmy się, że tego miejsca tu nie ma, okej? Kierownik produkcji później policzy się z grafikiem.
No i teraz gdzie?
Do tego rurociągu. Bo innego miejsca nie ma. O. Co? Nie mogę zabrać sobie znaku. Ja go tylko pożyczę.
Może mi pani tak w skrócie przypomnieć, co to ja miałem?
A to ja wiem. To się nawet nie pytam.
Panie Alfredo, nie ma pan przypadkiem jakiejś pracy tu na wysypisku dla młodego i wykształconego kreta, który właśnie wchodzi w okres finansowej odpowiedzialności? <laughs> No przynajmniej na chwilę wchodzi.
Ale tak się składa, że akurat coś tam mam. Jakby taki <laughs> wakat. A co pan potrafi, panie Kretesie?
No grzebać w ziemi, kopać potrafię, co jeszcze? No jakieś takie proste zagadki umiem rozwiązać, o zawory dobrze obracam. Niektórzy twierdzą, że świetnie zrzędzę. Raz chwilę kierowałem pociągiem.
No, wystarczy. To są idealne wręcz kompetencje. Zatrudnię pana.
O, super! To co mam robić? Konsultować? A może skoro umiem zarządzić, to zostanę członkiem zarządu.
Ma pan sortować śmieci.
Jej!
Też fajnie, pewnie.
Tam na lewo stoi taśmociąg. Proszę go uruchomić i sortować. Im lepiej pan będzie sortował, tym więcej pan zarobi.
Czyli na przykład ile?
No tak, do 20 pesos powiedzmy. Powodzenia i radzę zakasać rękawy.
No, z tym może być ciężko, <laughs> ale spróbuję.
A, bo nie mamy rękawów. Ha, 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 ha. Dobra, Kretes będzie się cieszył do ekranu. Ale ja się z wami teraz pożegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Reksio i Miasto SeKretów, w której to będziemy sortować śmieci. Jakże epickie zadanie. Cześć.